Sekund. Ósmy KUŚNIERZ Paweł z Kaźmierza 3 godziny 2 minuty i 36 sekund. Z maratonu Leszno 3 godziny 1 minuta 3 nie. Który bohater dzisiejszego 10. maratonu, Piotr Uciechowski, numer 57. Piotr Uciechowski, Opole. Brawo Piotrze, brawo, brawo. Wielki sukces, wielkie brawa. O ile ja pamiętam, to jest pierwsze twoje zwycięstwo w maratonie, przynajmniej te, które ja obserwowałem. Serdecznie ci gratulujemy. Piotrek Uciechowski zwycięzcą jeszcze ostatnie metry. 2:51:30, nieoficjalny czas. Gratulacje. A więc zwycięzca już jest na maratonie. Teraz oczekujemy, widzę, drugiego zawodnika. To jest Paliński biegnie po prawej stronie, Piotrek. Dobra, dobrze. 143, drugie miejsce w 10. maratonie. Gratulacje, gratulacje. A przecież ty tutaj, Piotrek, już raz wygrałeś maraton. Chyba to był pierwszy maraton w 2002 roku. Piotrek zanotował wtedy zwycięstwo w tym maratonie. No i teraz jest drugi. No i zobaczymy, kto będzie trzeci. Czy ten Ludkiewicz zapłacił ogromną cenę i jest trzeci. Trzeci, gratulacje, gratulacje za ambicje, za serce, za wolę walki, za wszystkie siły, które włożył w to, żeby wygrać maraton. Chciał go wygrać od samego początku, jednak jak to w sporcie bywa, dopiero jest trzeci. Piotrek, jak chwileczkę ochłoniesz, to porozmawiamy tutaj o tym twoim sukcesie. Tak jest, czwarty, wszedł na czwarte okrążenie, jest czwarty. Wydaje mi się, że jest to twoje pierwsze zwycięstwo w maratonie.
Pierwsze, 30 rok będzie za 2 miesiące, a zacząłem biegać 30 lat i pierwsze zwycięstwo w krajowym maratonie, bo tu już byłem trzeci raz, w 2004. I raz byłem trzeci i tam gdzieś tam na Podkarpaciu, i to u nas dwa na podium, a dwa wygrane były, ale za granicą. W Reykjaviku wygrałem w 2002 na Islandii i w fińskim Kuopio wygrałem z rekordem życiowym takim kosmicznym, że dla dzisiaj dla mnie szokujący wynik 2:27:18. To dzisiaj nawet jak jakieś marzenia by były o milionie wygrania, to jest dla mnie dalsza perspektywa, tamten czas.
Rozumiem. Dzisiejszy maraton, zresztą tutaj każdy maraton ma swoją specyfikę ze względu na te warunki, które panują.
Biegłeś spokojnie od samego początku. Wydawało mi się, że tak sobie zaplanowałeś obserwację rywali.
Tak jest, dokładnie, panie Zdzisławie. Ja zacząłem gdzieś piąty kilometr, 12 miejsce, liczyłem sobie. Potem był 10, byłem 11, potem tam gdzieś w Miłoszycach od razu minąłem 5 i tutaj pamiętam, bo po dwóch kołkach już byłem chyba szósty, na trzecim już byłem trzeci, no i wtedy zobaczyłem do Piotrka, kolegi Spalińskiego, tutaj jeszcze go nie widziałem, ale tam na tej prostej już widziałem 270 metrów, to wtedy uwierzyłem, że może to drugie może się jeszcze udać. I tam na nawrocie już było 160 metrów, 170 tak, no to już było, cały czas wiedziałem, że się zbliżam. I potem jak już go doszedłem, zauważyłem, że tuż przed nim zaraz jest prowadzący. No to wtedy zaryzykowałem i przyspieszyłem. Tego prowadzącego od razu on zesłał wyraźnie, no to go minąłem. I w Miłoszycach na 4,5 do metry dogoniłem Piotra i wtedy zaryzykowałem. Mówię, spróbuję, przecież jeszcze nic się nie dzieje złego, żebym miał umierać, bo zanim człowiek umrze, to może tyle zrobić, że głowa boli. To przyspieszyłem i na 100 metrach się obejrzałem, patrzę, 20, 18 metrów i pięknie. Potem tutaj jak się zaczęła tablica Jelcz Laskowice, ja podjechał motorzysta, ten co prowadził policjant, pytam się, ile tam jest ten żółty, mówi 200 metrów, no to już ręce w górę były.
<laughs> No, tak pięknie to opowiadasz, wiesz, aż ci miło słuchać, masz taki specyficzny dla Śląska Opolskiego język. No i serdecznie Ci gratulujemy tego zwycięstwa. Popatrz na te piękne puchary, już mu się przyglądałeś temu pucharowi na pewno.
Ja może dodam, że to nie jest mój koronny dystans. Ja kiedyś biegałem w socjalizmie za czasów z panem Zdzisławem, to jeszcze na 100 km biegałem, to był mój koronny dystans, w którym byłem dwa brązowe medale Mistrzostwa Polski i nabiegałem taki wynik 6 godzin 55 minut 30, 25 sekund w Odessie wygrałem Mistrzostwa Ukrainy. No to był dla mnie taki wynik, że można sobie wyobrazić, to był taki bieg, że po 4 minuty 9 sekund każdy kilometr. Dokładnie. Ani jeden szybciej, ani jeden wolniejszy nie był.
Ty jesteś takim doświadczonym zawodnikiem. Ja tutaj mówiłem, że jak na to trzecie okrążenie, na czwarte żeście poszli, że to się rozegra między wami ta walka. Mimo że on miał tu 3 minuty przewagi, to ja tak stawiałem na ciebie.
O fajnie, tak, znaczy nie liczyłem na pierwsze, ale na drugie liczyłem już tutaj, jak mnie pan pocieszył. I za to bardzo dziękuję. A w ogóle tutaj jest, może pogoda dziś sprzyja, ale kibiców dużo, naprawdę. W porównaniu są takie biegi, że ludzi nie interesuje, a tutaj, tu jednak, tam już ostatnie 2 kilometry można powiedzieć, dużo kibiców.
No to cudownie, jeszcze raz Ci serdecznie gratulujemy, ściskamy dłoń. No i do zobaczenia na pudle. W międzyczasie z 18 Serocki Adam z Elbląga na linię mety wpadł. Michał Prozorowski Wiesław z Leszna, który biegł na 8. pozycji. Jeszcze na drugim okrążeniu był 8, ale jednak nie wytrzymał tego trudu walki. Wydawało mi się, że doświadczony zawodnik Ma szansę powalczyć o tą pierwszą szóstkę, przybieg ósmy, no ale będzie walczył o zwycięstwo w kategorii 40-latków. Regulamin przewiduje, że w klasyfikacji generalnej w pierwszych sześciu pań i panów. Brawo Gieniu, brawo, brawo, gratulacje. 3 godziny, 2 minuty i paręnaście sekund. No dobrze, KUŚNIERZ Paweł z Kaźmierza. Gołąbka Grzegorz. Na dziewiątym miejscu. Być może to zamkniesz pierwszą dziesiątkę. My mamy pierwszą ósemkę, Uciechowski Piotrek Opole, 2 godziny żenie w biegu maratońskim. Proszę popatrzeć, jak dziarsko Janina idzie, jak sobie świetnie radzi mimo tych 75 lat. Serdeczne gratulacje, Janino. Piękne urodziny, urodziny maratonowe to są. Gratulacje i brawa. A sztafeta się ścigają sztafety. Chłopcy z Oławy i z Jelcza Laskowic ukończyli bieg maratoński sztafetowy. 8 zawodników biegało po 5 kilometrów. Marzena. To Marzena, sorry. Morawska Marzena. Ale no to jest rzeczywiście, aż jestem zdumiony. No to się tam rzeczywiście musiało coś bardzo stać, tak jak i u mężczyzn. W 100% byłem pewny, że przecież ona miała wielką przewagę. No zaraz spróbujemy to, żeby nie było pomyłek. Wierzyć trzeba.